Kątownik? Miało być po warsztatowemu z tolerancją, no dobra. 3. Sylwester AU. Co ci się nie podoba?
No nie ma czegoś prostego, jakiegoś, nie wiem, kawałka czegoś.
Dałem ci kątownik, chciałeś i proszę, leży tutaj. Bo ty umiesz spawać?
Czekaj, to jest synergia?
To jest synergia. Kurde, wszędzie dookoła słychać fajerwerki, a my spawamy. Zimne ognie znaczy się. Palca se przyspawać chcę? <clears throat> Powiem ci, że ciemno jest. Nie widzę tak za dobrze.
To sobie podjaśnij maskę.
O, jest chyba podjaśniona. Czekaj, to jest taki rękaw?
Masz na 10. Weź sobie na 8. Ja zawsze na 8 spawam.
To jest Linux, tak? Wnętrza? Nie, no już bez przesady, żeby wnętrze spawać. Nie, no to jest tragicznie. No co ty, oszalałeś? Przestań.
Tak, zewnętrzne i pachwiny też.
Pachwiny?
No.
Po co?
No, żebyś się uczył.
Chyba ty.
Pachwiny to ci Lux idą, chłopie.
Fajerwerki strzelają mi. Psiknij, psiknij.
Puste nie jest.
Strasznie dziwne, ciulowe, też mi się nie podoba. I wyje. Ojej, co się wydarzyło? Weź na boki tym harataj trochę. Elegancko. Na tym będzie stała prasa.
Takiego masę?
Dobrze mu idzie, nie? Elegancka makita. KV.
Pamiętaj, Kamil, przy spawaniu zawsze iskrami do ciebie ma.
Okej. No, jest w końcu kamerzysta.
Co?
Przylazł w końcu kamerzysta. Już, pominę, że on w pionie to nagrywa.
Jak zwierzę, w pionie?
Tak.
How dare you!
Ja ty. Nie no, Biszko, ty jesteś już do bana, kurde. Nagrywanie w pionie to jest jak do tych pionowych wideo dla podludzi.
I sam Bobo linki wysyła do tego, nie?
Dobra.
Czyli w sumie kółka zakręcamy i gotowe.
Tak, no w sumie tak.
A nie, nie obspawałeś tego, no co ty?
No wiem, że tego nie obspawałem.
Czemu nie obspawałeś?
Bo teraz przymierzymy sobie prasę.
Chcesz ją przełożyć sobie i później ją zdjąć? Chyba ci
No, tak. No jak będzie źle, to co?
Będziemy się martwić wtedy.
Nie, no na serio?
No nie, bo spawaj.
No dobra.
To wtedy będziemy jakąś dyktę kładli, cokolwiek, nie wiem. Nie ma opcji, trzeba, człowieku, to waży 216 kg.
Dobra, ufam.
Pokażmy nasze generatory <coughs> energii. Na nich się będzie napięcie indukowało. No i co, moi drodzy, wózeczek jest zbudowany. Totalny spontan, Sylwester 19:30. Ile nam zostało? 19:30 mamy iść na Sylwestra do góry. Dziewczyny przygotowują, znaczy Rafał i Monia. A jest godzina która? Kto ma zegarek? Bo ja teraz nagrywam filmik. Ile jeszcze mamy czasu?
A ja ci powiem. Wow, 13 minut.
No, jeszcze mamy 13 minut. To się nazywa po majstrowemu. Kółka są typowo pod prasą. Prasa waży ponad 200 kg, leciutko tam 215 plus olej, to tam 20 litrów. No to tak trzeba liczyć, że ta prasa będzie ważyła z 230-240 kg.
Jest tak o.
Dlatego kółka są typowo pod prasą, a pompa Enerpaka ile ona waży? Z 3 dychy, 2,5 dychy, 2, no to dlatego ona jest na takiej dostawce.
Nie, nawet nie. 20. 20.
Profil, wszystko jest 4x4, praktycznie zrobione, nóżki, prasa podniesiona. Wejdzie na wysokość? Wejdzie prasa, ok, bo ona tam wjeżdża sobie. Bobo, pokaż, jak ona jeździ. Jakiś obrót nią, coś? No człowieniu.
Lepiej niż przedtem.
Elegancko. Mięciutkie nóżki, dobre. No i dobra. I mamy to wyspawane. Czas operacyjny, Kowalski?
No, 16.
Od 16?
Nie. Później chyba.
No to jest 2-3 godziny, no.
2-3 godziny.
Takiego luźnego też. Patrzcie, jak jeździ. Patrzcie. Ale się z niej leje ładnie tam z tyłu widać. Trzeba znowu sorbentu sypać.